Serducho na haku i powiemy dzisiaj nie, dzisiaj sobie odpuszczamy.
Czyli takie minimum, jak jest brzydka pogoda, masz zły dzień, to co, to dwadzieścia minut spaceru szybkiego, tak?
Fajnie by było. Na spaceru albo wyjść sobie na rower, robi się ciepło, albo iść sobie spacer z sierściuchem jakimkolwiek.
Ja mogę pożyczyć.
Mhm.
Ta, od sąsiada można wziąć.
O, czy macie jakieś możliwości? Nie pobudzamy trzustki do pracy, bo pamiętajcie, jak serce nam pracuje, to rozdysp- i szybciej pracuje, to szybciej dysponuje tą krwią, tak, po całym organizmie. Jeżeli szybciej ją rozrzuca, to i trzustka dostanie więcej tej krwi. Ok? Będzie lepiej pracować. Wszystkie narządy są wtedy bardziej ukrwione, lepiej. Tak? Lepiej nam się myśli. Ćwiczenia dokładnie. Mi, tak jak powiedziałem wcześniej, zależy na tym bardzo, żebyście mieli każdego dnia aktywność. Jeżeli spotykacie się trzy razy w tygodniu?
Dwa. Dwa.
Dwa. Czyli brakuje Wam czterech, pięciu razy.
Ale nie może być nawet jeden dzień przerwy?
E, pytanie po co? Jaką masz pracę? Biurową?
Siedzącą, tak.
Nie mam więcej pytań, nie musimy tego roztrząsać.
Ale to mogą być tylko kroki, czy to musi być trening?
Wiesz co, nie musi być trening. Właśnie zmierzamy do tego, że aktywność fizyczna niekoniecznie musi być treningiem.
Tajski boks.
Eee, czyli jak? Na przykład, na przykład niech to będzie spacerek z psem, trochę szybciej. Już mówię, to zależy, bo tak, jeżeli wypowiem się ogólnie, dziesięć tysięcy takiego klepane jest, a powiem pani, o której wspomniałem chyba tydzień temu, która pracuje w bodajże na uniwerku i która robi trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziennie. To co ja mu powiedzieć, że ona ma robić czterdzieści? No nie, to jest nierealne. Każdy ma swój pułap, który może sobie zobaczyć. Ja dzisiaj jestem kozak, mogę powiedzieć. Siedziałem pół dnia w biurze, ale byłem rano biegać. Ile macie tego, tych kroków? Ktoś ma przy sobie zegarki?
Czternaście i pół.
Ile?
Czternaście i pół tysiąca.
O, jeszcze teraz będzie dojście, super. A pytanie, wtedy należy sobie zadać pytanie takie. Ile do tej pory robiłam i chcę robić więcej? To pierwsze, co...
Ile?
Dobra, to teraz zrobić sobie trochę więcej, ale jeszcze jedną, drugą uwagę w stosunku do ilości kroków, żeby było powiedzmy dwa tysiące więcej, żebyśmy byli bardziej aktywni.
Spoko robię.
Zwłaszcza w stosunku do osób, które tej aktywności mają niewiele, a